Zakomentować. Jesteśmy mar... O, o cholera, gdzie my jesteśmy? Ładnie tutaj. Bardzo ładnie. Ale że tu, czy że... Czy na tym wysypisku? Mogłem nie czytać tego. Kurwa, tylko sobie... A, Markusem. A. To już możesz mi napisać, co tam było. Skoro już to pominąłem, to już nie będę cofał. Ej, bo mi się pojebało. Jedną rzecz pominąłeś taką w sumie mniej ważną. Liczyłem cały czas w wątku... O! Monetkę tutaj rzuca. Markusem teraz. Hmm. Tam nie mogę iść nigdzie dalej. Nic nie mogę sprawdzać. Okej.
Witaj, Amando.
Connor, dobrze cię widzieć.
Okay. Jest Amanda?
Niełatwo było znaleźć tego defekta. Pokazałeś, że potrafisz prowadzić śledztwo. Ale wiedziałeś, że defekty są niestabilne. Mogłeś być bardziej ostrożny.
Myślałem, że coś z niego wyciągnę. Źle oceniłem sytuację.
Nieważne. Następnym razem będziesz ostrożniejszy.
Nie lubisz? No widać od razu, że nie da się jej lubić. I się
Przesłuchanie miało dosyć burzliwy przebieg.
chodziło o sam początek.
Co sądzisz o defekcie?
Przejawiał objawy traumy na skutek nadużyć właściciela. Jakby nadpisał swój pierwotny program zestawem nowych instrukcji.
Ten porucznik Anderson został oficjalnie przypisany do sprawy defektów. Co o nim sądzisz?
Wydaje się drażliwy i opryskliwy. Ale wydaje mi się, że to dobry policjant. Intrygująca osobowość.
Niestety, jesteśmy zmuszeni z nim pracować. Jak zamierzasz podejść do tej sprawy?
Dostroję się do jego osobowości. Mając na uwadze dobro śledztwa, postaram się unikać sporów i przyjmę pojednawczą postawę.
Coraz więcej androidów przejawia zaburzenia, a w użyciu mamy ich miliony. Jeśli staną się defektami, będzie to katastrofalne w skutkach. Jesteś najbardziej zaawansowanym prototypem od CyberLife. Jeśli ktoś ma rozgryźć, co się dzieje, to ty.
Możesz na mnie liczyć, Amando.
O, taka wredna się wydaje. Nieprzyjemna z aparycji.
Śpiesz się, Connor. Nie ma czasu.
Detroit Police Department.
Słucham.
Szukam porucznika Andersona.
Masz pozwolenie?
Tak.
Porucznika jeszcze nie ma. Poczekaj przy jego biurku.
O? Wow.
Wymyślają nową formę bordo.
Gdzie będzie Anderson? Gdzie będzie Anderson? Zajebiście. O, Anderson. Lieutenant Anderson.
Przepraszam. Czy wie pan, o której przychodzi porucznik Anderson?
Zależy, gdzie był wieczór wcześniej. Może przyjdzie przed południem.
Dziękuję.
Knights of the Black, the Heavy Dark Metal.
Spluwka Detroit. Bernardyn. Bal Jimmy'ego. Rozbił Bordeaux.
Miło pana znów widzieć.
O Jezus.
Hank! Chodź tutaj!
Patrz na wszystko? Chyba na wszystko spojrzałem. Na co miałem jeszcze popatrzeć? Chyba na wszystko popatrzyłem.
Codziennie trafia do mnie dziesięć nowych spraw z androidami.
Tak, osiem na osiem miałem, no.
Zawsze były jakieś incydenty. Staruszki gubiące swoje robopokojówki i takie tam. Ale teraz zaczęły się napaści, a nawet morderstwa, jak ten koleś z wczoraj. To już nie jest wyłącznie problem CyberLife. To regularne dochodzenie kryminalne, z którym trzeba się uporać, zanim zrobi się gnój. Przyjrzyj się tym sprawom i sprawdź, czy coś je łączy.
Czemu ja? Czemu muszę użerać się z tym gównem? Jestem ostatnim psem, któremu powinniście dać tę sprawę. Myślisz, że co ja wiem o androidach, Jeffrey? Ledwie potrafię zmienić tapetę w telefonie.
Wszyscy są zarobieni. Moim zdaniem świetnie się nadasz do tego typu śledztwa.
Pieprzenie! Obesrana prawda jest taka, że nikomu nie chce się babrać z tymi jebanymi androidami.
CyberLife przysłało nam tego androida do pomocy. To ultranowoczesny prototyp. Będzie twoim partnerem.
Nie zgadzam się! Nie potrzebuję partnera, już na pewno nie kurwa plastikowego!
Hank, przymknij się, bo zaczynasz mnie wkurzać!
Ej!
Jesteś porucznikiem policji i twoim zasranym obowiązkiem jest wykonywanie moich poleceń!
Wiesz, co ta gęba ma ci do powiedzenia, a?
Okej, okej. Udam, że tego nie słyszałem, bo musiałbym ci wrzucić kolejną naganę do teczki dyscyplinarnej, która zaczyna się już kurwa nie domykać! Koniec tematu, Hank!
Jeffrey, do ciężkiej cholery, czemu mi to robisz? Wiesz, jak nie znoszę tych plastikowych kurestw. Czemu mi to robisz?
Słuchaj, daruj sobie te gorzkie żale. Albo się weźmiesz do roboty, albo złóż odznakę. A teraz przepraszam cię bardzo, mam dużo roboty.
Miałem osiem na osiem, co tam miał?
Nie wiem, czy porucznik Anderson to odpowiednia osoba do tego śledztwa.
Hej! Nie będzie mi robot mówił, jak mam zarządzać ludźmi, okej? No to wypierdalać mi z biura!
Miłego dnia, kapitanie.
Tam była informacja o psie, kawa, drzewko, mm, to zdjęcie policyjne, muzyka, jakieś antyandroidowe rzeczy. Mam coś zablokowanego, czegoś nie odblokowałem.
Poruczniku, odnoszę wrażenie, że moja obecność powoduje u pana dyskomfort. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. Mimo to, cieszę się, że będę z panem współpracował. Stworzymy zgrany duet. Czy jest tu może wolne biurko?
Z tego nikt nie korzysta.
O.
Podobno zostały czymś pocięte.
Ma pan psa, prawda?
Skąd ty to wiesz?
Na pana krześle jest sierść. Lubię psy. Jak się wabi?
A co cię to? Sumo. Wołam na niego Sumo.
Sympatia. Kurwa, dobrze idzie.
Jest pan fanem Gearsów, tak? Denton Carter zaliczył wczoraj pięćdziesiąt trzy procent rzutów za trzy. Widział pan mecz?
Oglądałem go wczoraj wieczorem w barze.
O.
O, szybko poszło.
Słucha pan Knights of the Black Death? Lubię ich muzykę. Ma dużo energii.
Słuchasz heavy metalu?
No, może nie do końca słucham muzyki, ale chciałbym.
Długo zna pan kapitana Fowlera?
Ta, za długo.
Godziny?
Zastanawiam się, czy zawsze pan tak późno przychodzi do biura?
Przychodzę, kiedy przychodzę. Przestań już męczyć bułę, dobra?
Kurwa. Dobra, o niechęć do androidów.
Wiele osób nie przepada za towarzystwem androidów. Zastanawiam się, czy jest jakiś powód pana niechęci do mnie?
Tak. Jest powód.
Mogłem pytać.
Jeśli ma pan jakieś akta defektów, to chciałbym je przejrzeć.
Terminal jest na twoim biurku. Proszę, częstuj się.
Powód zeznał, zostawił swojego androida w mieszkaniu i poszedł do pracy, gdy wrócił. Okej. Charles Pearl.
dwieście czterdzieści trzy incydenty. Pierwszy sprzed dziewięciu miesięcy. Najpierw tylko w Detroit, a następnie w całym kraju.
No, no najciekawszy się wydaje na, na ten moment przynajmniej.
Wczoraj android A X czterysta zabił człowieka. To może być punkt wyjścia dla naszego śledztwa. Pańska sytuacja osobista nie powinna hamować śledztwa, poruczniku.
Ojejku, nie to chciałem powiedzieć.
Kurwa, o czym ty w ogóle pieprzysz? Odpal se pasjansa w tle i zamknij mordę!
Powierzono mi zadanie, poruczniku. Nie mam zamiaru czekać, aż zachce się panu pracować.
Słuchaj, frajerze, gdybym mógł, to wysłałbym was wszystkich na wysypisko i puścił z dymem.
Uuu.
Dlatego nie wkurwiaj mnie, bo się zrobi niemiło.
Ehm, poruczniku, przepraszam, że przeszkadzam. Mam informację o androidce, która zabiła tego gościa ostatniej nocy. Podobno widziano ją w Ravendale.
Zajmę się tym.
No nie. <laughs> No, mogło być lepiej, ale nie było źle. No i trochę drewna. Nie mogę tam wejść. Eee. Kurwa. Mogło się tam przydać. Dziękuję za gifcika. Zegarek. Zegarek też powiniemy. Nie powiniemy? W sumie jak nie działa, to nam niepotrzebny. Muszę znaleźć drewno.
No. Dziękuję za gifciki. Zmień wygląd. Ej! No chciałem! Kurwa, chciałem zmienić wygląd. Cholera. Tu są dechy. Poczekaj, aż Alice się obudzi. Czy teraz będę mógł? Ej, co jest? Nie mogę już zmienić wyglądu. Aha. Więcej LEDów w pokoju. Eee, biały. Zrobimy się Ciri. Wow. Nie no. Stoimy biały. A tu nam się cel misji po prostu wyskoczył. Zmień wygląd. To się coś zbagowało. Wróć do Alice, ale ja bym się chciał jeszcze por- porozglądać troszkę. Ty, tu ręka wystaje z dołu. Uuu, hu, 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 hu. O, Connor, y, Hank tam stoi. I Connor w sumie.
Na razie to wszystko. Dziękuję.
Gliniarze przeczesują okolice na wypadek, jakby ktoś coś widział.
Dobra, powiadom mnie, jak na coś trafią.
Co z tym zrobisz, co?
No jeszcze nie wiem. Dobra, czterdzieści będzie.
Wsiadła do pierwszego autobusu i została w nim na pętli. Nie miała żadnego planu. Kierował nią strach.
Androidy nie czują strachu.
Ale defekty tak. Mogą nimi zawładnąć emocje, a wtedy działają irracjonalnie.
Ale i tak nie wiemy, dokąd poszła.
Nie miała planu i dokąd pójść. Może jest blisko.
Może.
Musimy uciekać.
Ralph zdobył jedzenie dla dziewczynki.
Susła.
Specjalnie dla niej. Prezent. Żeby naprawić wcześniejsze błędy. Ralph przyrządzi. Wszystko będzie jak u ludzi. Ludzie lubią mięso. Chodź. Chodź, usiądź sobie. Tak lepiej. Ralph zadał sobie dużo trudu, żeby zdobyć jedzenie dla dziewczynki. Byłoby niegrzecznie, gdyby odmówiła. Prawda? <laughs> Super.
Aha.
Będzie super.
Tarapaty.
Pyszności, zobaczycie, pyszności, pyszności.
Pierdalamy, Alice.
Ojciec, matka, córeczka.
Proszę, Kara, nie chcę tego jeść.
Co powiedziała?
Nie może się doczekać twojej potrawy. Jest bardzo głodna.
Ludzkie dziecko nie będzie żałować. <laughs> Ralph znalazł najlepszy, największy okaz w okolicy. <laughs> Zrobi z niego prawdziwe pyszności. Pyszności. <laughs>
Dziękuję za gifcika.
Smacznego. Jedz. Jedz!
Ej, kurwo. Nie krzycz na nią. Gdzie jest Glock?
Jedz.
Gdzie jest Glock?
Odsuń się, bo inaczej odstrzelę ci łeb!
Teraz możemy zapytać o to ciało.
Jest tu ktoś? Na płocie były ślady tyrium. Wiem, że był tu jakiś android.
Aha.
To ja mam z siebie... Co?
Szukam androida A X czterysta. Widziałeś go?
Ralph chciał być tylko miły! Ralph chciał pomóc!
Gdzie on jest?
Wybiegła tylnymi drzwiami!
Connor, co się dzieje?
Jest tutaj! Gonię ją!
O kurwa. To chyba nie tak.
Którędy pobiegła?
Tędy kierują się w stronę dworca.
Nie, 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 muszę to zjebać. Chyba że będę mógł je puścić, kurwa. To bym mógł.
Widzę je tam!
To biegnij, kurwa. Albo dobrze, lepiej, żebyś nie biegł.
Nie strzelać! Musi przeżyć!
O kurwa.
Kurwa mać. Co za obłęd.
Mm, kurwa! O! Leć, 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 leć. Kurwa! Ja pierdolę! Oj.
Hej, a ty niby dokąd?
Nie mogę dać im uciec!
I nie dasz. Za nic nie przejdą żywe.
Muszę spróbować!
Kurwa, zabijesz się, idioto! Nie biegnij za nimi, Connor, to rozkaz!
O kurwa. Nie, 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 myślałem, że już kurwa skończyłem. No kliknąłem! Dobra, pierdolę tego pada. Kupuję nowego pada. Mam starego rozpieprzonego pada. I on czasami nie łapie mi kurwa analogu.
Wszystko w porządku?
Tak, to Xboxowy, ale on ma sześć lat ten pad. Jak nie więcej. Kurde, te analogii. Dobra, był tu stres, był, był, był stres. Polecam na P C, C dwieście złotych.